Podczas Mistrzostw Europy w motocrossie w Olsztynie 3 maja startowało blisko 160 zawodników z 27 krajów. Przygotowania i dość poważne treningi zawodników z Hiszpanii i kadry Polski odbyły się m.in. na torze motocrossowym w Falcewie w środę 29 kwietnia.
Dzisiaj byliśmy świadkiem właśnie na torze motocrossowym na Falcewie treningu kadry Hiszpanii oraz czołowych zawodników Polski w motocrossie, którzy przygotowują się do Mistrzostw Europy, które odbędą się właśnie w ten weekend w Olsztynie. Mogliśmy obserwować tutaj czołówkę właśnie Ligi Europejskiej, zawodników, którzy na co dzień parają się tym sportem zawodowo, z tego żyją i tutaj kto był, kto widział, a z tego co wiem, sporo z Państwa przewinęło się tutaj na naszym torze motocrossowym na Falcewie, mógł zaobserwować takie dosyć ciekawe historie, gdzie widzieliśmy całe rodziny, nie tylko zawodników, ale też i dzieci malutkie w kojcach, które przypatrywały się, które bawiły się tutaj, a więc jest to sport, który angażuje no, całe rodziny do tego, żeby uczestniczyć nie tylko w zawodach, ale w przygotowaniach też, gdzie ludzie ci poświęcają swój czas, swoje siły, swoje środki do tego, aby właśnie ścigać się na torach i walczyć na torach motocrossowych całej Europy. Myślę, że jest to też taka forma promocji naszego miasta, ale docenienia też tego, w jaki sposób profesjonalny jest prowadzony ten tor tutaj w naszym mieście i gdzie rośnie cały czas ranga tego obiektu, który naprawdę staje się kolejnym obiektem sportowym w naszym mieście. Jednocześnie, jeżeli już jestem właśnie tutaj przed Państwem, mogę zrelacjonować to, co dzieje się w tym całym światku motocrossowym, to bardzo miło mi jest poinformować Państwa, że od tego sezonu startują też zawodnicy w barwach właśnie naszego miasta, klubu motocyklowego Wiraż Bartoszyce. Mieliśmy już pierwsze starty takiego narybku motocrossowego na zawodach motocrossowych w Reszlu w tym sezonie. Tutaj jest to inicjatywa wspierana właśnie przez Urząd Miasta Bartoszyce, dzięki któremu właśnie pozyskaliśmy środki na to, żeby stworzyć taką drużynę na razie juniorów. Zobaczymy, jak dalej będzie się to rozwijało. Niemniej jednak starty są udane. Miejmy nadzieję, że zawodnicy ci wyrosną w przyszłości na czołowych zawodników, którzy też będą jeździli po całej Europie, reprezentowali nie tylko nasze miasto, ale też i nasze barwy narodowe w ramach startów w zawodach motocrossowych.
Bardzo długo już współpracujemy, od kilku lat razem i bardzo często organizujemy właśnie wspólnie treningi naszych zawodników i myślę, że jest to Bardzo, bardzo dobra forma rozwojowa, jeżeli chodzi o poziom polskiego motocrossu. Przyjechaliśmy tutaj na zaproszenie klubu bartoszyckiego na ten tor. Wczoraj trenowaliśmy w Olsztynie, też dzięki uprzejmości pana Andrzeja Olszewskiego. I zdecydowaliśmy, że przyjedziemy do Bartoszyc, ponieważ z moich doświadczeń byłem tutaj dwa razy na zawodach, wiedziałem, jaka tu jest nawierzchnia, wiem, że ta nawierzchnia jest zbliżona do toru olsztyńskiego, dlatego wybraliśmy ten tor. Nie mogliśmy już dzisiaj jeździć w Olsztynie ze względu na to, że no, pan Andrzej musi kiedyś przygotować ten tor, a za dużo czasu mu nie zostało do zawodów, do pierwszej rundy Mistrzostw Europy. Tor bardzo nam się podoba, jest fajnie położony, są bardzo ciekawe przeszkody i dla szybkich zawodników, i dla zawodników początkujących. Szeroki start, długi start, bezpieczny, fajne skoki. Położenie nie na płaskim terenie, co jest też zaletą na pewno toru. Mamy skoki ze zjazdami, mamy skoki na płaską nawierzchnię, mamy zakręty płaskie, mamy długie łuki, mamy ciasne łuki, mamy kolejny, mamy zeskoki i wskoki i podjazdy i zjazdy, także mamy wszystko, co chcemy.
Yeah, we are really lucky that we can get practice here now, just a few days before the first round of the European Championship, 65, 85 and the MX2 Junior. Like we find really hard to find a track. It's near the track of Olsztyn, and just this morning I run with the riders. I run the track, and it looks really similar, and it looks really nice and technical, this track. We have some nice corners, we have some nice jumps, technical jumps, nice cornering, technical corners. It will be good for the riders, and we are really lucky that we can stay here for a day to training.
No ale on, można powiedzieć, potwierdził moje słowa. Bardzo zależało mu na tym, żebyśmy znaleźli tor bardzo podobny nawierzchnią i mniej więcej, jeżeli chodzi o elementy techniczne, podobnego toru szukaliśmy do Olsztyna, tak? Ponieważ będzie to pierwsza runda i zależało mu, żeby jego zawodnicy też właśnie pojeździli na takim torze. No i jeżeli chodzi o skoki, o zakręty, to jest zadowolony, że są one trudne technicznie i bardzo dobrze na pewno dla zawodników, że mogą na takich elementach pojeździć i bardzo jesteśmy szczęśliwi, że możemy dzisiaj ten dzień treningowy spędzić w Bartoszycach.